Witam wszystkich serdecznie i przechodzę do tematu. Tak, oglądałem filmik niejakiego Patryka 2703, który przy kawusi, oczywiście zrobionej kawusi przez jego wspaniałą, piękną żonę, jak on to zawsze mówi, pięknie i dobitnie. Kocha swoją żonę, ale nie szanuje żony innych ludzi, na przykład Piechowiaka. Tak, wstawił filmik o Piechowiaku, jak się bawi swoim lolkiem. Jest wyraźnie, no jest, bawi się. Widzimy to, mamy bekę, śmiejemy się. Czy to w porządku, tak, coś takiego zrobić? Ja bym tego nie zrobił. Nawet najgorszemu wrogowi, proszę Państwa. Przecież ten Piechowiak ma żonę, dzieci. Jak żona oglądała ten filmik, proszę Państwa, różnie bywa w życiu. Może dojść do jakiegoś rozwodu. Kto wie, jak ona zareaguje. A jak dzieci zobaczą. Przecież ten cały Patryk ma też żonę, którą kocha. I Piechowiak też ma. Zawziąłeś się na tego Piechowiaka. Chcę, żeby cierpiał, żeby się martwił, żeby cię prosił o to, żebyś ten filmik zlikwidował, wycofał. Tak, nam wmówiono, że część ciała, intymna część ciała to grzech. To jest wstydliwa część. Nawet język taki mamy, proszę Państwa. Chuj ci w dupy, do dupy, pizdo. Poniżamy swoje części ciała, te intymne narządy miłości, proszę Państwa. To są narządy miłości. Ja nie widzę nic dziwnego, że on ten filmik nagrał. Może mu się jakaś dziewczyna spodobała. Chciał ją podniecić. Kobiety lubią patrzeć na narządy męskie, a my też na kobiece piersi i więcej. Piczkę też można oglądać. Ja też coś takiego robiłem i go rozumiem. Podobała mi się Azjatka, pamiętam, jedna, druga. No, oczywiście rozmowa się toczyła po naszej myśli, wtedy się pokazywało na wideo, ona tobie i tak na zmianę, nawzajem sobie robili przyjemność. To żaden grzech. Grzech! Tak kradniesz, oszukujesz, oczerniasz, poniżasz, zabijasz. Rozumiesz? I dręczysz. Patryk, dręczysz tego bestię. Nie wiem, co zrobił ci ten bestia, że jesteś na jego ogonie. No można sobie troszeczkę tak pożartować. Ja nie mówię, że ja jestem święty i też takiego coś nie robię. Z bonusa sobie bekę też robiłem, ale nie do takiego stopnia, żeby mu w życiu zaszkodzić.
A tu zaszkodziłeś, Patryk. Co ja bym zrobił na twoim miejscu? Przemyślał to jeszcze. I wczuł się w położenie tego biednego bestii. Jak on się teraz czuje? Jaki wstyd! Bo nas nauczono, że to wstyd. Dla mnie to nie jest wstyd. Ja mogę tańczyć nago. To jest moje ciało piękne. Ja je kocham, dbam o to, żeby było piękne. Ćwiczę codziennie sobie kilka minut. Starożytni Grecy doceniali piękno ludzkiego ciała. Posągi do dzisiaj można oglądać w muzeach, proszę Państwa. Takie dzieła robili. Piękno ludzkiego ciała. Byli zachwyceni. Tam nie było grzechu. A nam wmawiano cały czas winę. Twoja wina, zawsze twoja wina. I czuj się tylko winny i obwiniaj samego siebie, zamiast sobie wybaczać. Tak. Na pewno nie popieram Patryka. Ja nie mówię, że Patryk jest zły człowiek. No jesteś wygadany, potrafisz przekonać, masz ten dar tego mówcy. Nie zaprzeczam. Ale serce otwórz do innych ludzi. Kochaj swoich wrogów. Możesz tam śmiać się, że na drążku to jest fajnie. To jest fajna beka i tak dalej. Ale tu posunąłeś się za daleko. Znacznie daleko. Weszłeś w jego intymną część życia. Rozumiecie? Ludzie. Tak się nie robi. Patryk. Przemyśl to i wycofaj ten filmik. Jak ten człowiek się czuje? Pomyśl, jakby cię to spotkało. Rozumiesz? Jakby to ciebie dotknęło. Masz piękną, kochającą cię żonę. Uwielbiasz ją. I ona widzi, co ty robisz na filmiku. Ten Piechowiak ma taką samą żonę, którą na pewno kocha, te dzieci swoje. Dba o to, o tą rodzinę swoją. Chce dobrze dla siebie. Ćwiczy sport. Tak jak ty. Nie zazdrość mu, że mu się powiodło lepiej może, że ma więcej pieniędzy teraz. Nie wiem, czy ma więcej, może ty masz więcej. W Anglii pracujesz, człowieku. Cały czas się kłócicie. No fajnie, możecie się kłócić, to nie przeszkadza. Nie przeszkadza. Aby nie doszło do nienawiści. Nienawiść, a potem zbrodnia. Tak się to toczy. Kogoś nienawidzisz z jakiegoś powodu. Że na drążku się źle podciąga. Za to go nie lubisz. No, że sobie wstrzykuje. Ja też się śmiałem z tego, że on sobie wstrzykuje. Bo nie popieram sterydów. Ale on tego już nie robi.
Już nie robi. Nie popieram, to nie znaczy, że zabraniam. Absolutnie. Chcesz? Bierz. Ja tego robić nie będę. A mam prawo wyrazić swoje zdanie na ten temat. W sposób taki, żeby nie urazić drugą osobę. Patryku. No. Co dalej, człowieku, z tobą zrobić? Nic nie mogę zrobić z tobą. Jak nie zrobisz coś dla siebie dobrego i dla swojego przeciwnika, wroga, bo ty uznajesz go za wroga, to jest twój wróg, chcesz go zniszczyć. Zrób coś dla niego dobrego. Jakiś fajny filmik. Doceń go. To cię nic nie będzie kosztowało. Nie płaci za to, za tą grzeczność swoją. Dlatego Piechowiaka. Ja go nie znam. Ale staję w jego obronie. Proszę Państwa, bo nie byłem lepszy niż on, raz. Żaden z nas nie jest lepszy. Każdy zdrowy chłopak się bawił lolkiem i pokazywał dziewczynie lolka. Rozumiesz? No kutasa, jak chcecie po polsku tak bardziej ściślej to określić, ten narząd płciowy. Drgający narząd, twardniejący narząd płciowy. Narząd miłości. To nie jest grzech. Dlatego o ten narząd trzeba dbać, się kąpać, pachnieć, majteczki zmieniać, fajne, seksowne mieć. Rozumiecie? To nie jest grzech dbać o to. Nie zaniedbywać siebie. Ja w Ganie miałem taki przypadek na przykład. Siedziałem sobie tak na plaży, sam, podeszły studentki, pamiętam, 3. I pytają się, biały, pokażesz nam swojego, chcemy zobaczyć, bo nie widzieliśmy nigdy białego. I co? Wstyd pokazać? Patrzę, młode, fajne dziewczyny? No dlaczego nie? Już, Rysiu, ściąga majteczki, a nawet pozwoliłem im się moim lolkiem bawić. Miały zabawę dziewczyny, ja miałem przyjemność. Czy to jest grzech? Czy komuś coś złego zrobiłem? No nie. Prosiły dziewczyny, dlaczego mam odmówić sobie przyjemności i komuś drugiemu? Trzeba dbać o drugą osobę. <laughs> A zdarzyło mi się to, ja wam powiem, 2 razy czy 3. Dziewczyny chciały zobaczyć. W Afryce tak dziwne. Pokaż tego, pokaż, albo cię łapią za tego lolka. Inna kultura. I tam nie ma wstydu. Choć chodzą do kościoła.
Proszę Państwa, więc Piechowiak jest wytłumaczony przeze mnie. On nic takiego zboczonego nie zrobił. Zrobił to, co wszyscy robimy. Więc Patryk, przemyśl to, to jest twoja sprawa. Jeśli chcesz coś w życiu dobrego zrobić, to masz teraz okazję. Masz wroga, którego niszczysz i albo będziesz trzymał ten filmik, albo wycofasz i zrobisz coś fajnego na jego temat. Bo Piechowiak to nie jest głupi chłopak. Rozumiesz? On nie jest głupi chłopak. On się potrafi wysłowić, ma problemy ze złością, to jest fakt. Trzęsie się tak z tą złością, nad tym musi pracować. Też się musi uczyć szacunku do drugiego człowieka. Na pewno cię zranił jakimś słowem. Nawzajem zadajcie sobie cierpienie. No, ty jesteś odporny. Ty potrafisz się wysłowić, wywinąć i udowodnić, że zawsze masz rację. No, ten, kto udowadnia, że ma rację, to jej nie ma. Ten, kto ma rację, to jej nie musi udowadniać. On ją posiada. On jest posiadaczem tej racji. Rozumiesz? A w tym przypadku ty udowadniasz, że bestia jest zboczona i zła. Piechowiak, zobaczcie, co on robi z sobą. Proszę Państwa, no tysiące ludzi będzie go hejtować, którzy nie rozumieją. Ale mam nadzieję, że pomiędzy tymi hejterami znajdą się ludzie z sercem i zrozumieją, o co chodzi, że on po prostu bawił się swoim lolkiem. Tak jak każdy z nas. Proszę Państwa, co więcej mogę powiedzieć na ten temat? Jeśli macie jakieś inne zdanie, ja szanuję wasze zdanie. Jestem tolerancyjny, napiszcie pod spodem, pod filmikiem. No, nie za bardzo się w tym filmiku wykazał nasz Patryk. Możesz mnie teraz za to nie lubić, że o tym mówię. Mówię ci tak, jak jest. Nie popieram niszczenia drugiej osoby, ale podawania ręki. Niektórym ludziom nie można, proszę Państwa, pomóc, bo oni nie chcą pomocy. Oni są na takim poziomie, że nie rozumieją. Takich ludzi trzeba zostawić w spokoju. Niech idą swoją drogą. Nie da rady im pomóc. Oni muszą przejść pewien etap życia, pocierpieć, aby zrozumieć, doświadczyć życie, posmakować życie. Tak, tak, posmakować, aby dojść do tego, jak ważne jest w naszym życiu przebaczenie i uprzejmość, która nas nic nie kosztuje, za to się nie płaci. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia. Trzymajcie się. Nara.